Dzień dobry z Krakowa. Dziś słowa przysłowia afrykańskiego. Posłuchajmy. Morze kłamstwa jest płytkie. Prawda wymaga odwagi i kosztuje. Kłamstwo to droga na skróty, ale prowadzi tylko po powierzchni, nie w głąb rzeczywistości, ani nie w głąb siebie. Mądrość polega na umiejętności odróżnienia hałasu od prawdy, fali od głębi, powierzchni zjawisk od ich sensu. Czyny oparte na prawdzie mają wagę, mogą prowadzić do konfliktu, ale też do przemiany. Czyny oparte na kłamstwie są lekkie, łatwe, ale nieskuteczne w budowaniu czegokolwiek trwałego. Morze kłamstwa jest płytkie, ponieważ nie prowadzi do samopoznania, brak mu struktury moralnej, nie przetrwa próby czasu i nie wzmacnia ducha. Do usłyszenia. Jeśli chcecie więcej podobnych treści, kliknijcie błyskawicznie w poniższy link.